Hejo, witam z powrotem, a dzisiaj rysujemy hyperpop. Okej, więc czym jest hyperpop? Hyperpop to generalnie jest styl rysunkowy, który polega na używaniu bardzo, bardzo nasyconych kolorów. Więc jak z poprzedniego odcinka pamiętacie, ja jestem tragiczna w kolor, nawet w M S Paincie, ale zwalamy to na M S Painta, a nie na moje umiejętności teraz, tak? Tak? Otóż nie. Ja generalnie z kolorem nie jestem zbyt dobrze obeznana, nie mam bladego pojęcia, co robię i randomowe rzeczy idą. Także kiedy zaczęłam stwierdzać, że hej, chcę spróbować rysować w Hyperpopie, co było, nie wiem, z dwa lata temu i powstało Bóstwo Wojny, które wyglądało mniej więcej tak jak insert picture na ekranie, wstawmy rysunek. Um, to wyglądało w ten sposób i generalnie powiedziałabym, że nie było aż tak źle. Aczkolwiek nie wiedziałam, co robię i tak. Więc stwierdziłam, że podejdziemy do tego tematu jeszcze raz. I skoro podejdziemy do tematu jeszcze raz, to zróbmy to troszeczkę lepiej. Więc żeby mi było trochę łatwiej, pobrałam sobie jakieś paletki kolorystyczne, które nie pomogły w niektórych przypadkach, a w niektórych pomogły, więc wszystko zależy od waszej palety kolorystycznej. Mianowicie, co ja zrobiłam, żeby był to taki prostszy, <laughs> żeby to było prościej, tak generalnie, to postanowiłam, że usunę wszelkie kolory, nie będę ich widzieć i ja nie będę ich widzieć. Jak to zrobić? Wchodzicie, moi drodzy, w waszego Windowsa, robicie filtry. Teraz zrobimy to w sumie razem, bo ja nie pamiętam, jak to się robiło, a potem to, potem to jest już prościej, bo na razie musicie tylko włączyć, wiecie, skrót klawiszowy, nie? Dla tych, którzy mają wszelkiego rodzaju Apple, iOSy czy Linuxy, nie mam pojęcia, jak wam pomóc. Więc wchodzimy w ustawienia systemowe, ułatwienia dostępu, filtry kolorów. No i możemy tutaj zrobić na dole skrót klawiszowy dla filtrów kolorów i jest to przycisk Windows Control C. I dzięki temu ja rysując widzę w czerni i bieli, podczas gdy wciąż rysuję w kolorze. To mi generalnie pomaga nie skupiać się na fakcie, że rysuję w hyperpopie, czyli tymi mega kolorami. Ja wiem, że to jest generalnie odstawianie na bok całego konceptu i odstawianie generalnej idei, <laughs> żeby się pomęczyć z tym kolorkiem, ale robię to na samym początku, kiedy szkicuję, kiedy robię generalnie te pierwsze bazowe kolory, te pierwsze cienie, a potem, kiedy już stwierdzam, dobra, jestem na to gotowa, no to patrzę, jak to wygląda i żeby nie było, ja podglądam czasami. To nie jest wyzwanie rysujemy bez widzenia kolorów, to jest wyzwanie hyperpop. Przynajmniej dla mnie jest to wyzwanie. I wtedy sobie coś tam podglądam, patrzę, czy te kolory są dobre. Jak widzieliście na jednym z tych portretów e, mnie, Zaczęliśmy z kolorami, które były tak tragiczne, że postanowiliśmy je usunąć i zrobić nowe kolorki. I te nowe kolorki były o niebo lepsze, ponieważ faktycznie skorzystałam z tych kolorków, które chciałam, a nie jakichś randomowych z wylosowanej palety kolorystycznej, więc, więc tak. To jest pewnego rodzaju skrót, ponieważ hej, ja, ja chcę się dobrze pobawić, ja chcę zrobić coś fajnego i się odstresować od tego całego wszystkiego, co się dzieje na zewnątrz. Ja jestem w tym swoim moim świecie rysowania dla odstresowania się, nie dla zrobienia jakiegoś niesamowitego, wielkiego czegoś, więc wszelkie tego rodzaju rzeczy są cacy. Polecam. I generalnie myślę, że te rysunki, które są faktycznie hyperpopowe w tym <laughs> odcinku, ponieważ będzie jeden taki, który nie będzie hyperpopowy, aczkolwiek będzie ilustrował bardziej to rysowanie w czerni i bieli, a potem przechodzenie do koloru, więc jakby stwierdziłam, że to też umieścimy. Zgubiłam wątek i nie pamiętam, o czym mówiłam. Także to rysowanie w czerni i bieli przez chwilę może wydawać się komuś absolutnie takie, więc jaki jest sens? Po co, skoro i tak robisz to w czerni i bieli, po co jest sens tych kolorów? Ponieważ jeżeli coś wygląda dobrze w czerni i bieli, to jest większa szansa, że będzie wyglądało dobrze również w kolorze. Chodzi tutaj o to, żeby zgadzały się wszystkie jasności, żeby zgadzały się wartości tych oto kolorów. Jeżeli nie wiecie, o czym mówię, to, to dzień dobry. Wartości kolorów to mniej więcej coś takiego jak ich jasność, ich poziom jasności. Więc jeżeli jasność kolorów się zgadza, to lepiej będą ze sobą współgrać. Nie wiem, czy to miało sens, aczkolwiek tak. Jeżeli w czerni i bieli coś działa, bardzo prawdopodobnie w kolorze również będzie działało, więc możecie sobie tego skróciku używać nawet przy waszych kolorowych pracach, a jeżeli nie chcecie się bawić w skróciki, możecie mieć sobie na samej górze waszego rysunku warstwę wylaną czarnym kolorem, czyli cała warstwa jest czarna, i ustawić sobie tą warstwę na tryb kolor. Mówię tutaj o trybach warstw, które są bardzo cacy. Ktoś kiedyś powiedział, że jest to oszukiwanie, że jest to cheatowanie, że tak nie wolno. Wolno, wszystko wolno. Skoro zostało stworzone i dodane do programu, to znaczy, że możemy tego używać, prawda? Prawda. Dobrze, dziękuję bardzo. <laughs> Aczkolwiek moje prace, kiedy polegałam tylko i wyłącznie na trybach warstw, wyglądały specyficznie. <laughs> Wyglądały specyficznie, okej? I zdaję sobie z tego sprawę, więc staram się mimo wszystko bardziej malować i dopiero potem dodawać te tryby warstw, kiedy czegoś faktycznie nie uchwyciłam. Ale mam cię, te kolorki mnie czasami tak rażą w oczy. Ja przepraszam bardzo. Epilepsja warning. <laughs> Przepraszam. To są dość intensywne kolory, kiedy one tak mrygają, to potrafią przyprawić kogoś o ból głowy. Zdaję sobie z tego sprawę. Mnie też przyprawiały o ból głowy. Jest to bardziej widoczne na tych speedpaintach. W zasadzie to te pierwsze trzy to nie były speedpainty, ponieważ zapomniałam włączyć nagrywania, a tak naprawdę myślałam, że rzucam YouTube'a, więc nie włączyłam <laughs> nagrywania po prostu. Aczkolwiek kiedy stwierdziłam, że hej, Jednak się na coś te pracki przydadzą, to wyeksportowałam timelapse z Clip Studio Painta, dlatego to wygląda w taki sposób, jak to wygląda. <laughs> Może jest w gorszej jakości, ale nobody cares. Więc stwierdziłam, że porysujemy w Hyperpopie, po czym stwierdziłam, kolory to trochę za dużo dla mnie, aczkolwiek wciąż będziemy próbować rysować rzeczy, więc rysowaliśmy rzeczy, a potem stwierdziłam, wiecie co, zrobimy jeszcze raz Hyperpop. Tylko tym razem nie wyszło aż tak hyperpop. Było, te kolory nie są aż tak nasycone, aczkolwiek w Hyperpopie nie wszystkie kolory muszą być nasycone. Więc jak y, zauważyliście w jednym z tych portretów, skóra jest dość mocno nasycona, aczkolwiek cienie nie są aż tak dające po oczach, więc, więc no, trzeba zachować balans i ja nie mam bladego pojęcia, jak ten balans zachować, więc ćwiczę sobie. W sensie ćwiczenie to dużo powiedziane, nie? Ale sobie rysuję, tam patrzę, co mi pasuje, co mi nie pasuje, co stwierdzam, że jest całkiem fajne, co stwierdzam, że jednak, jednak nie do końca. Więc hej, zawsze możemy wprowadzać poprawki, zawsze możemy wywalić rysunek i zrobić nowy, zawsze możemy poświęcić trochę czasu, zawsze możemy spróbować używać gradient mapek, chociaż one nie do końca zawsze działają tak, jak chcemy, żeby działały, pomimo tego, że działają dokładnie tak, jak je zaprogramowano. To po prostu komputery są głupie. I trzeba im wszystko tłumaczyć, bo inaczej one, one się nie domyślą. Aczkolwiek gradient mapy działają dokładnie tak, jak powinny, po prostu czasami my nie wiemy, czego chcemy. Więc zawsze można rysunek poprawić, wyrzucić, zrobić nowy, coś zmienić. Polecam na przykład dodanie warstwy. Dodajemy layer, new correction layer i tam powinno być tone curve, czyli ta krzywa kolorów i tam można sobie nieco pod Podla- podrasować <laughs> te kolorki, w sensie wartości tych kolorów i wtedy te kontrasty są również nieco lepsze, więc w ten sposób również można ratować nasz rysunek. Także tak, jest wiele sposobów na to, żeby rysować różnie, żeby rysować, żeby nam się to po prostu podobało, ok? A co dzisiaj rysujemy? Bo tak gadam, gadam, gadam i nie do końca mówimy, o czym rysujemy, o co rysujemy, także e, tak w ogóle herbatka tak musi być, nic się nie zmieniło w tej kwestii. Dzisiaj rysujemy mnie, tak jak ostatnio w sumie w większości. Dlaczego? Nie wiem. Wydaje mi się, że rysowanie samego siebie... Kiedyś mówiłam, że jest to egoistyczne, może wydawać się egoistyczne, czy tam narcystyczne, coś w ten deseń mogłam powiedzieć, ale jak widać, yy, ja również korzystam z tego, więc... Hipokryzja? Nie wiem. Ja po prostu nie mogę już patrzeć na moje ocki. Ja nie wiem, co się wydarzyło przez te kilka lat, kiedy tworzyłam te ocki i myślałam tak, ja to zrobię sensownie, ja to zrobię w sposób, który będzie miał ręce i nogi, bo ja lubię, jak coś ma ręce i nogi. I generalnie Ja już nie wiedziałam, w którą stronę to ratować, bo miało tyle dziur, że było jak sitko. Ja chciałam, żeby to była miska, a to było sitko, więc jakby z tego tylko można złoto w rzece łowić, a i tak wiadomo, że to i tak nie wyjdzie. Więc stwierdziłam, że na razie poddaję się z tymi ockami. Ten projekt, który chciałam zrobić, w sensie te dwie książki, to jest coś, co stwierdziłam, że i tak nie ma sensu, ponieważ ja jestem człowiekiem, który generalnie nie pisze. Ja rysuję, ja... ja rysuję. Na tym to się kończy, więc pisać nie umiem i ja wiem, że ja jestem w stanie się nauczyć, tylko po prostu nie grawituję do pisania tak bardzo, jak grawituję do... Grawi... Grafituję, grawituję. Jedno to grafit w ołówku, a drugie to grawitacja i co z grawitacją jest roller coaster. I strach, że mechanizm kolejki górskiej zawali. Albo windy. O, no, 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 nie cierpię wind. A, windy. Windy są straszne, przepraszam. Nie wyobrażam sobie mieszkać na dziesiątym, dwudziestym, trzydziestym piętrze. To, to musi być straszne. Gdzieś kiedyś słyszałam, że powinno się mieszkać na takiej wysokości, że jak będzie pożar, to jesteś w stanie na jednym wdechu zejść na dół. Nie wiem, czy jest to prawda, ale tak słyszałam. <laughs> Więc w kwestii pisania mnie po prostu do tego nie ciągnie. E, może kiedyś moja ambicja do pisania wróci, albo generalnie pojawi się. Nie, nie teraz. <laughs> Teraz po prostu sobie rysuję, żeby się odstresować, a nie żeby coś stworzyć. W sensie też, żeby coś stworzyć, żeby coś po mnie zostało, nie? Sens życia, żeby coś osiągnąć, żeby coś za sobą zostawić. I co z tego, że pewnie większość z tych rzeczy zaginie w czasie. Wszystko musiałoby być uwiecznione w taki sposób, żeby sam nośnik nie poddał się czasowi. Także wasz, wasz nośnik musi nie nawalić. A płyty C D, które i tak są już nieużywane, są... mają ile? siedem osiem lat? Coś takiego? Okej, może nie te siedem osiem lat, ale wiecie, to kiedyś zniknie. To zniknie. Więc generalnie, hmm, jaki jest sens tego wszystkiego? Nic nie ma sensu i możemy stworzyć swój własny sens. Dopóki so- siebie samego przekonamy, że coś ma sens, ma to sens. Dlatego dalej rysuję. Rysowania jakoś nie da się porzucić, przynajmniej w moim przypadku, nawet jeżeli te rysunki nie zawsze mi się podobają, nawet jeżeli te rysunki nie są najlepsze, nawet jeżeli mają tragiczną kompozycję, nawet jeżeli teoretycznie ta sama postać nie przypomina siebie na trzech różnych rysunkach, jest wszystko cacy, ponieważ ja tak twierdzę. To jest straszne, że ja sama nie jestem w stanie pozbyć się niektórych, e, niektórych rzeczy. Hehe. Ale takie przerzucenie uwagi z tego, że coś ma być perfekcyjne, do tego, że ej, poróbmy to po prostu for, for fun, jest ciężkie. Było ciężkie i czasami po prostu potrzeba przerwy. Albo długiej drzemki. <laughs> Idziemy spać na piętnaście minut, a potem Trzy godziny później, oj, oj. Generalnie ja jestem całkiem zadowolona z tych rysunków, jakby pomagają się mi odstresować, więc, więc to jest najważniejsze. A kolorki, kolorki przyjdą z czasem, one przyjdą z czasem. Także lecimy do podsumowanka. Okej, więc możemy już ładnie, pięknie podsumować wszystkie rysunki, które dzisiaj żeśmy zrobili. Także pierwszy z tych rysunków, cyk, tutaj to jest moje pierwsze podejście po długim czasie do hyperpopu. Tutaj większość mimo wszystko robiłam w czarnej bieli, ale sam rysunek mi się bardzo podoba, jest moim zdaniem bardzo uroczy i, i to, to chyba najważniejsze, prawda? Że komuś się jednak podoba. Następnie mamy drugi rysunek, który po prostu jest autoportretem, on nie jest już tą soną, tą personą, którą notabene nie wiem, co o tym myśleć, okej? Jakby ja wiem, że ludzie mają swoje persony, ale to, że ja, ja tak zaczęłam po prostu tak jednego dnia stwierdziłam, a rysujemy, do rysujemy to przez kilka miesięcy. E, no, no nie wiem. <laughs> Ale ten autoportrecik mi się w sumie podoba. Myślę, że udało mi się w miarę, w miarę uchwycić faktyczny wygląd. W sensie ja wiem, że ja mam normalne kolory, a tutaj są te, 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 te kopnięte kolorki, ale mi się podoba. Następnie mamy taki niebiesko-różowo-fioletowy typowo rysunek, który jest dość um, intensywny dla oczu, <laughs> ale mi się podoba. Ta skóra mogłaby być mniej dająca po oczach, ale generalnie myślę, że fajnie wyszło. I taka mniejsza paleta, która rozchodzi się na mniej kolorów, również wygląda całkiem okej. Następny rysunek, ja wiem, że to nie jest hyperpop, a mieliśmy rysować hyperpop, ale, ale stwierdziłam, no nie wiem, gdzie to dać, więc dam tutaj. Bardziej takie, nie wiem, mroczne fantasy, czy nie wiem co, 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 jak ja mam to sklasyfikować? Ja nie umiem dać nalepka taka, nalepka taka, nalepka taka. Jest! Męczyłam się ze strojem, generalnie tylko to z tego pamiętam, ale generalnie to tło nie jest najlepsze, ale sama, sama postać jest moim zdaniem cacy. I ostatni rysunek, najbardziej taki nowy, jest najmniej dający po oczach z tych hyperpopowych prac. Może dlatego, że tło nie jest neonowo-żółte. <laughs> Ale generalnie mi się podoba. To jest ten taki rysunek, który moim zdaniem ta skóra mogłaby być bardziej niebieska, ale koszula mi się bardzo podoba. Podoba mi się, jak ona wyszła. Włoski nie do końca pasują, ale, ale są, więc stwierdzam, że mogło być lepiej, ale jestem zadowolona z efektu. <laughs> Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, komentarz i zasubskrybujcie z dzwoneczkiem. I jak Wam się podobały te pracki, czy mam kontynuować, próbować w te hyperpopy, czy jednak nie? E, nie mam bladego pojęcia, więc zrobię pewnie to, co będę chciała. <laughs> Aczkolwiek wasza opinia również pewnie pomoże nakierować. Ja wiem, że to nie był taki stricte hyperpop, hyperpop, ale, ale był! Próba została podjęta, że była nieudana, to moja wina. Także no, trzymajcie się ciepło i pa pa! Dzisiaj też w ogóle odpłynęłam.